Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja, Matka Boża. Obchodzimy uroczystość Krzyża Świętego, który usunął ciemności i przywrócił światło. W ten sposób wraz z ukrzyżowanym Jezusem Chrystusem wznosimy się ku górze, abyśmy porzuciwszy ziemię i grzechy, osiągnęli dobra niebieskie. Kto krzyż posiada, posiada skarb. Przez niego, dzięki niemu i w nim objawia się istota naszego zbawienia. Pomódlmy się dzisiaj pięknym hymnem do krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Krzyżu Święty, witaj, chlubo ziemi, nadziejo jedyna, która dajesz radość, znaku odkupienia i ratunku w trwodze. Na Tobie zawisło życie wszystkich ludzi. Bogu Ojcu chwała w krzyżu Jego Syna, Duchowi miłości wspólne uwielbienie. Triumfalne drzewo niech obdarzy ludzi pokojem wieczności, łaską i weselem. Amen. Uwielbiajmy Chrystusa Króla, który za nas został podwyższony na krzyżu. Przyjdźcie i wznoście okrzyki do Pana ku chwale naszego zbawienia. Uwielbiajmy Chrystusa Króla, który za nas został podwyższony na krzyżu, bo Pan jest Bogiem wielkim, wielkim Królem nad wszystkimi bogami. Uwielbiajmy Chrystusa Króla, który za nas został podwyższony na krzyżu. Uwielbiajmy Pana, padając przed Nim na twarze. Klęknijmy przed Panem, który nas stworzył, albowiem On jest naszym Bogiem.
Błogosławmy Panu Jezusowi Chrystusowi. Bogu niech będą dzięki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.